Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Klubu Romantyki. Tutaj z Drakuli, Rada z 10-minutowych odcineczków itd. itp. Jakoś tak dawno odcinka nie było, przepraszam, no ale jest to związane z tym, że po pierwsze straciłam telefon, teraz nagrywam na nowym urządzeniu, więc z jednej strony się cieszę, bo mam jakby możliwość podglądu czasu nagrywania od razu. Jest też mnóstwo innych ciekawszych możliwości, a z drugiej strony jest tak dużo miejsca, że nie muszę się już bać, że nagram za dużo odcinków czy coś. Itd. itp. Ja mogłabym gadać tutaj w nieskończoność. Od razu uprzedzam, nagrałam dwa odcinki, prawie skończyłam tutaj ten 40-minutowy odcinek. Oczywiście stało się coś strasznego, czyli dźwięk się nie nagrał, ponieważ miałam ustawione nagrywanie dźwięku z urządzenia, a nie mikrofonu, czyli tak jak teraz sobie przestawiłam i no po prostu będę musiała za każdym razem to sprawdzać przed każdym nagrywaniem. Dobrze, ja już tutaj nie przedłużam, bo za dużo gadam, minutę aż, a to jakby nie ma sensu. Postaram się teraz dosłownie na dniach dokończyć ten odcinek. Myślę, że tak w ciągu tygodnia, żebyście nie musieli czekać i no, żeby nadrobić te odcinki z nowej aktualizacji, bo nie ukrywajmy, jestem za bardzo w plecy. <clears throat> I od razu możecie już pisać, bo ja będę tutaj ciężko nad sobą pracować, żeby dokończyć Drakulę, jaką historię chcecie usłyszeć, w cudzysłowie następną. Mam nadzieję, że wyrobi się przed <laughs> kolejną aktualizacją. No i dodatkowo zapraszam Was jeszcze na odcinki bez mojego głosu, ale już z tej aktualizacji, które staram się nadrabiać najszybciej jak mogę. Dobra, koniec mojego bidolenia. Mamy tutaj decyzję Sandra i właśnie pomimo upływu czasu zgadzam się z tą tutaj komentarzem, że chciałam dać drugą opcję, że bardzo się starała jako docenienie i jako jakby takie pogłaskanie po główce, no bo to nie jest tak, że ona nic nie zrobiła, nie? No ale nie... Niestety musiałam dać opcję, żeby z Wladem sobie podbić ścieżkę. Podbić co? Podbić relację. O, to mi chodziło. Czyli ścieżka Vlada itd. itp. Czyli musiałam niestety naganę, no, jej tutaj zapodać. Czyli za szybko się poddałaś. Trzeba było być bardziej wytrwałą. Tak, zapewne, ale ja bardzo martwiłam się o Mili. W każdym razie nie trzeba mieć do siebie pretensji. Ja nawet myślę, że tak wyszło lepiej. Tam w kapsule czasu dziewczyny będą bezpieczne, a my... Poczułam, jak cała napełniam się zdecydowaniem. Ruszymy na pomoc Leo i Vladowi. Jaka odważna się zrobiła. No. I tak tylko przypomnę, że teraz idziemy ścieżką ostrożności i Vlada. W końcu się zdecydowałam, tak? A później będziemy szły ścieżką Leo i szczęścia, więc na pewno postawa naszej głównej bohaterki już nie będzie taka buntownicza, odważna i w ogóle, tylko raczej będzie, a może mi się poszczęści. To jak całe życie, nie? Całe życie na farcie. <laughs> Sandra oczywiście próbowała mnie namówić. Aha, dobra, zmieniam fryzurę. Ja tak stwierdziłam, że ta mi się nie podoba.
No ale cóż, jak to kobietą być, to znaczy zmienną być. Widzę, przeglądałam różne warianty, ale jednak te właśnie włosy ze spinaczkami definitywnie wygrywają, jeżeli chodzi o włosy dla tej postaci. Tak jak Wiki w pierwszym podejściu do sekretu miała swojego kucyka, tak jak Wiki teraz, nie Wiki, Oceania w drugim podejściu ścieżce anioła ma te takie włosy bardziej na bok. One były wykupione jako dodatkowe na samym początku. I które postaci jeszcze u mnie mają taki już stały look? Ta, po cienkim lodzie Vivien ma te blond włosy, albo rozpuszczone, albo kucyki. Mniej więcej cały czas. Kto jeszcze ma? Próbuję sobie przypomnieć, ale tak ciężko. Włosy tak. Chwila wierzby, jak ja to mówię. Sandra oczywiście próbowała mnie namówić, żebym zmieniła zdanie, ale zrozumiawszy, że to nic nie da, chyba poddała się. Tam było, nie będę przecofywać, bo ten odcinek będzie trwał w nieskończoność. I oto już brnęłyśmy po gęstych przybrzeżnych zaroślach. Las był podejrzanie cichy i zupełnie nie robił przyjaznego wrażenia. Kolce krzewów zaczepiały o ubranie, a gałęzie drzew wisiały nad głową, rzucając paskudne cienie w blasku księżyca. Trudno było znajdować drogę w półmroku, a gdzie szukać mężczyzn? W ogóle nie mogłyśmy pojąć. Czułam się coraz bardziej nieswojo. Jeśli porywacze przeprowadzają rytuał, powinno być coś widać. Nie robią tego przecież w całkowitym mroku. Ale nawet jak się przeprowadza rytuał, to nie wiem, krzyk ofiary, czy jakiś dym z ogniska, cokolwiek. Już nawet no, światło, tak? W sumie miała słuszną rację. Twórcy postawili tu na coś, bez czego nic się nie da rady. No ale jest noc, umówmy się, w nocy i tak wiele rzeczy widać, zwłaszcza kiedy nasz wzrok jest przyzwyczajony do ciemności. To nie jest takie zero-jedynkowe, że jak ciemno, to nic nie widzisz. <clears throat> Tak, ale i na pewno nie na widoku. Być może odeszli o wiele dalej. Kto wie. Zatrzymałam się i rozejrzałam. Pójdziemy w stronę wody? No właśnie, pamiętam, że chyba tutaj połknęłam coś o tym, że woda właśnie rzeki to były dawniej takie jakby punkty odniesień, bo właśnie a propos wody to się napiję. Niezbędne do życia, tak? Nie składnik? Składnik? Czynnik? Nie wiem, jak to określić. Po prostu jest niezbędne do życia i tyle w temacie. Dobrze, tak przynajmniej nie zabłądzimy. Co racja, to racja. Skręciłyśmy w stronę rzeki, a kiedy zgodnie z moimi obliczeniami byłyśmy już blisko, usłyszałyśmy znajome głosy. Przepraszam bardzo, do czego byłyście blisko? Coś ty wyliczyła na podstawie gwiazd i księżyca? To Kopernik obliczył takie cuda, a nie. Dziwne, powinni gdzieś tu być. No, no. Tak, ale ich nie ma. No co ty? Nie ma. Czekaj, aż się dziwię, że oni nie wyskoczyli zza krzaków, krzycząc do ataku. Tak, też się jakby umów. Idziecie na mnie.
Kogoś urazować. Widzicie was? Nie zakłada, że osoby, którym kazaliście siedzieć w domu, wyjdą wam teraz zza winkla, żeby was wystraszyć. Też byście zareagowali krzykiem albo przynajmniej ręce do góry, nie? I celujecie, nie wiem, z palców ułożonych w pistolet, bo raczej no, broń to nikt przy sobie nie nosi. Z tego co wiem, to pistolet nie jest ładny. Nie strasznie to dobrze, to
Przebyć, choć ja bym broni nie chciała mieć. Ja nie potrafię z plastikowego kawałka czegoś strzelić do ludzika Lego, ale no dobra. No nieraz bawimy się z bratem, kto więcej ludzików wystrzeli. Zgadnijcie, jaki jest wynik. Najczęściej 28 do 2. No. Przy czym 2 to moje. <laughs> Leo i Vlad pospiesznie wyszli z zarośli i zatrzymali się nagle, widząc nas. Chloe? Sandra? No tak mają na imię. Co wy tu robicie? A gdzie Noe? Już widzę, już on Vlad miał przed oczami 1000 wizji, jak po prostu, no. Podziękuję w cudzysłowie
Noemu za przypilnowanie dziewcząt. Opowiedziałyśmy im wszystko.
Zapuszczenie się tutaj było bardzo lekkomyślne. Tak, ale jeśli natknęłybyście się nie na nas, a na nich, myślę, że siedzieć na brzegu byłoby całkiem bezpiecznie, jeżeli Harry jakiś schowani, na pewno do nich wrócą.
Gdzie by wracali do jakimiś tunelami, żeby tylko nie zostali złapani. Nie, gdzie? Pójdą jeszcze oświetloną. Tam trzeba było coś oświetlonego pochodniami. Więc Vlad i Leo popatrzyli po sobie ponuro, a ja widziałam, że cieszą się jednak z tego, że się pojawiłyśmy. W każdym razie wiemy teraz, że nic się wam nie stało. No zawsze to jakiś tam. I będziemy z wami. Tak, kolejny zbędny balast do pilnowania. A ich nie udało się znaleźć? No jak widzisz, nie. Nie, byliśmy prawie wszędzie, ale bez rezultatu. Dalej nie mogli przejść. Tam jest głęboki parów, ale i tu ich nigdzie nie ma. Głęboki parów masz w sensie na myśli coś a la kanion? I don't know. Przepraszam, że tyle gadam i ciągle przerywam, ale po prostu nie mam się komu wygadać i już mam taką wielką ochotę po prostu gadać bez końca. Leo uśmiechnął się smutno. Zaczynam już myśleć, że są za tą piekielną ścianą z kolców. Co, nie będę ten... Jaką ścianą? Wtrącać swojego zdania teraz, bo za chwilę o tych kolcach będzie mój komentarz i wtedy sama się jeszcze tutaj dopowiem. Tam.
Przeszliśmy nieco dalej po ścieżce od zarośli jakichś krzewów. Właśnie, czy tylko mnie te cierniste krzewy skojarzyły się z jedną ze starych wersji Śpiącej Królewny? Mam na myśli wersję animowaną przynajmniej sprzed 15 lat. I tu normalnie wkleiłabym wam zdjęcie tej płyty, żeby mniej więcej ktoś obrazkowo skojarzył. Niestety tej płyty już nie mam, jakby no od dawna płyt CD nie ma, a ja też no nie oglądam filmów. Może ktoś z was będzie kojarzył. To była taka naprawdę taka prosta, animowana, takie nie było żadnych fajerwerków, kolorów, ani nic. Taka najprostsza, gdzie książę chciał uratować swoją księżniczkę i walczył z tymi cierniami. One się zachowywały trochę jak hydra i jak przybył w końcu do tego miasteczka, nie pamiętam jak on te ciernie pokonał, ale pokonał, to wszyscy tam byli zamienieni w kamień, a nie spali chyba. Albo spali i wyglądali jak kamień, coś takiego było. Mhm. Jeżeli ktoś z was oglądał, kojarzy w ogóle po moim kiepskim opisie, to dajcie znać. Chętnie. Albo czy w ogóle oglądaliście Śpiącą Królewnę, jakąkolwiek wersję? Ja oglądałam w życiu przynajmniej z 5 różnych wersji i jest to moja ulubiona, a przynajmniej do czasu pewnego była moją ulubioną księżniczką, ze względu na jej piękne złote włosy i różową sukienkę. Jako dziewczynka, no większość dziewczynek lubi różowe sukienki, tak? No, więc przynajmniej 15 lat temu lubiła. <laughs> Teraz to już różnie może być w świecie tych wszystkich anime i tak dalej. Ja się za bardzo rozgaduję. Koniec. Wysokich i zupełnie nieprzebytych z ogromnymi, gęsto rosnącymi kolcami. A rzeczywiście piekielne kolce. Nawet nie znałam, że u nas coś takiego rośnie. Bo nie rosło pewnie. Sandra nagle przysunęła głowę do krzewów i zamarła. Słyszycie? Nie, na szczęście nie. Wszyscy umilkli, przysłuchując się, ale dookoła było zupełnie cicho. Nie, ale co? O, znów, ale głośno. Sandra złapała się za głowę. Jej twarz wykrzywił ból. Ona tak krzyczy. Jak możecie nie słyszeć? To jest związane z twoimi mocami. Wla. Okrążyliśmy ją pospiesznie. Vlad wziął dziewczynę za ramiona, patrząc jej w oczy. Bo nie mógł stanąć obok i jej tego powiedzieć, nie? Musiał po prostu, jak no, wyobraźcie sobie, jak ktoś, wy zapłakani, ręce macie, nie wiem, w twarzy, w rękach, albo ręce na głowie i tak ściskacie, że ałaj, boli mnie, a ktoś was podnosi. Coś mi się tu nie podoba. Jakieś powiadomienia dostaję, nieważne. A wy dostajecie. Co wy dostajecie? Zapomniałam, co wy dostajecie. Aha, i ktoś wstaje, bierze was z ramiona siłą i do góry. Stój, mówię coś do ciebie. To jest niemiłe. Sandra, to słyszysz tylko ty. Powiedz, co dokładnie?
Dziewczyna płacze i krzyczy. Czekajcie. Co? Ona woła po rumuńsku tata. Ja tu miałam tata? What the fuck? Zaraz zobaczycie jeszcze lepszą kompilację. Vlad skoczył w stronę ściany, o mało nie nabijając się na kolce. Mika, nie! I moje komentarze. Vlad, tata, co? Czekaj. <laughs> No, mega mnie to rozbawiło, ale dosłownie taka była moja reakcja, no, kiedy to nagrywałam. Czyli ona tam naprawdę jest? Jak widzisz, tak naprawdę tam jest, więc tym akcentem myślę, że sobie skończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i do usłyszenia już niebawem w następnym. Cześć, pa pa!